Tylko petardę przyczepić i ten. I, i wyzwalam. Na tym, na tym słupie muszę.
Na Lublinka wyląduj.
Fajnie brzęczy, trochę jak stado komarów takich.
No, jak, jak rój, nie? Takie coś.
No, no, jak rój pszczół, o właśnie, jak rój. Trzmiele czy bąki taka to taki wydają dźwięk.
Napierdala jak to.
Wieszak na choinkę samowieszak.
I daleki zasięg?
Sto metrów, sto metrów.
No, śmiało, tak. Kurde.
Ty samolotem jest jak wylądujesz, nawet jakby silnik stanął, ty nie.
A to jak ci pierdyknie na głelebę?
Nie.